W czwartek 28 listopada o godzinie 21 do Nowej Kornicy dotarł ciężki pojazd ratowniczy SCANIA P450, który zasili flotę tamtejszej jednostki OSP. Piękny samochód przyjechał do Nowej Kornicy aż z Bielska Białej. Na miejscu czekali zachwyceni mieszkańcy, przedstawiciele lokalnych władz, pożarnicza społeczność z całej gminy oraz druhowie z zaprzyjaźnionych jednostek OSP. Nowy samochód OSP Nowa Kornica kosztował ponad 2 miliony 300 tysięcy złotych. Napędzany jest silnikiem o mocy 450 koni, a na pokładzie posiada zbiornik na 7000 litrów wody plus 700 litrów na środek gaśniczy. Cechuje go bogate wyposażenie i sprzęt najwyższej klasy. Samochód jest aktualnie wyróżniającym się wozem na tle jednostek OSP w powiecie łosickim i we wschodniej części województwa mazowieckiego.